Państwo polskie powstaje z woli całego narodu i opiera się na podstawach demokratycznych. Rząd polski zastąpi panowanie przemocy, która 140 lat ciążyła nad losami Polski, ustrojem zbudowanym na porządku i sprawiedliwości.
Polish state is emerging by the will of the whole nation and is set on democratic foundations.
Fondé par la volonté de toute la nation et il est basé sur des fondements démocratiques.
The Polish government will substitute the rule of force
Le gouvernement de la Pologne remplacera le règne de la contrainte qui pendant 140 années a pesé sur
Die polnische Regierung ersetzt die Gewalt, die 140 Jahre lang auf dem polnischen Schicksal gelastet hat, durch eine Gesellschaftsordnung.
Que durante 140 años pesó sobre los destinos de Polonia.
Dobry wieczór Państwu. Tematem dzisiejszego spotkania jest Lublin międzywojenny, pierwsza stolica lokalnego rządu odrodzonej Rzeczpospolitej, siedziba KUL-u, miasto, które wywarło istotny wpływ na rozwój Kościoła katolickiego w Polsce.
Lublin, listopad 1919 roku. Prowincjonalne miasto kontrastuje z innymi stolicami Europy. Uchodźcy przybywający z terenów rewolucyjnej Rosji nie zmieniają atmosfery miasta.
Lublin jako siedziba gabinetu radykalno-ludowego powstałego z nocy 6 na 7 listopada 1918 roku pod przewodnictwem Ignacego Daszyńskiego zapowiadał republikańską formę rządów, Zapowiadał wprowadzenie szeregu demokratycznych reform, demokratycznej ordynacji wyborczej, Sejm ustawodawczy oparty na pięcioprzymiotnikowych wyborach, nowoczesne ustawodawstwo socjalne i radykalne reformy w postaci upaństwowienia środków produkcji, reformy rolnej, demokratyzacji oświaty i oddzielenia Kościoła od państwa, laickiej szkoły. Panie profesorze, jak katolicki Lublin, siedziba diecezji lubelskiej, siedziba rodzącego się uniwersytetu, zareagował na ten radykalny program Daszyńskiego?
Nie trudno się domyśleć, nie trzeba tego udowadniać, że z zaniepokojeniem. Z zaniepokojeniem z tego względu, że była to inicjatywa bądź co bądź lokalna. Ignacy Daszyński przybył z Krakowa, gdzie uczestniczył w komisji likwidacyjnej, gdzie nie uzyskał całkowitego poparcia i nagle chciał w Lublinie swój radykalny program rozwinąć. Naturalnie duchowieństwo w tym czasie było zaniepokojone chociażby laicką szkołą. Dalej, zaniepokojone było tą propozycją oddzielenia Kościoła od państwa. Przecież zasługi Kościoła w okresie rozbiorów, szczególnie w zaborze rosyjskim, były ogromne. Martyrologia Kościoła. Ona nakazywała w odbiorze publicznym wręcz jakieś uwzględnienie wagi Kościoła, a tutaj nagle rząd Daszyńskiego proponuje oddzielenie Kościoła od państwa. Tak więc musiało to budzić niepokój. Poza tym Kościół zawsze był czynnikiem unifikacji narodu i tworzenia zrębów państwowości obejmującej wszystkie zabory. Przecież stolica prymasowska była jedynym elementem w okresie rozbiorów łączących wszystkie trzy zabory. Świadomość Gniezna, że tam rezyduje prymas Polski. I z tego też względu taki rząd partykularny, na który nie godziła się nawet Galicja, z której on się wywodził, a cóż mówić dopiero Wielkopolska z jej Radą Ludową, był czymś no, przynajmniej budzącym zdziwienie I wywołującym niepokój.
Tej wizji Polski przeciwstawił episkopat wizję nakreśloną w liście pasterskim z 10 grudnia 1918 roku. Listem kładł nacisk na konieczność więzi odrodzonego państwa polskiego z zasadami etyki chrześcijańskiej, stąd z pasją atakował postulowaną przez Daszyńskiego zasadę oddzielenia Kościoła od państwa i zasadę świeckości szkoły. Poza tym biskupi polscy odrzucali program upaństwowienia środków produkcji, wskazując, że grozi on centralizmem państwowym, gospodarczym marnotrawstwem. Apelowali o jedność narodową, wymagającą i klasowych, i regionalnych wyrzeczeń. A oto fragment omawianego listu. Cnota obywatelska mówi, byle ojczyźnie było dobrze, byle ona była silna, zdrowa i potężna. A samolubstwo mówi, co mnie po drugich, co mnie po ojczyźnie, co mnie po Polsce, byle mnie było dobrze w niej i z nią, byle dobrze było memu powiatowi. Cóż mnie stolica obchodzi, Warszawa, byle dobrze było moim kresom, mojemu województwu. Co mnie naród cały obchodzić może, byle dobrze było mojej partii. To cóż mi zależy na tym, jak z nią jest ojczyźnie. Bylem ja rządził, byle na wierzchu była moja prawda, na wierzchu były moje rządy, a o resztę nie dbam.
Pamiętajmy, że prymas Polski, arcybiskup Gniezna Edmund Dalbor, miał przecież w Warszawie również prymasa Królestwa Polskiego w osobie księdza arcybiskupa Kakowskiego.
Arcybiskupa Kakowskiego.
I trzeba być pełnym podziwu dla nich obu, jak umieli zgodnie, nie bacząc, że obaj byli prymasami, stanąć nad tymi regionalnymi różnicami i jeden drugiego wesprzeć po to, ażeby Kościół, tak jak przez całe stulecia, mógł być pomocny państwowości polskiej odbudowywanej teraz po 123 latach niewoli.
Warto tutaj zwrócić uwagę na stosunek Ojca Świętego Benedykta XV do odradzającej się państwowości polskiej.
Zgadzam się.
Mianowicie wydaje mi się, że w pierwszej fazie wojny, powiedzmy do 17 roku, Dyplomacja watykańska traktowała rozwiązanie austriackie jako najlepsze, to znaczy stworzenie triady Austro-Węgry, Polska. Ale w 17 roku, po przystąpieniu Stanów Zjednoczonych do wojny, po zwycięstwie demokratycznej rewolucji ludowej w Rosji, sprawa była jasna dla Benedykta XV. Musi powstać niepodległa polska ostoja kultury chrześcijańskiej w centralno-wschodniej Europie.
Papież chciał maksymalnie uczynić wszystko, co możliwe dla pośpieszenia z pomocą dla wyłaniającego się z zawieruchy wojennej państwa polskiego. Delegat apostolski przybędzie już z początkiem 18 roku, przecież jeszcze przed 11 listopada, przed odzyskaniem niepodległości.
Kwiecień 18 roku.
Już Stolica Apostolska de facto, jeszcze nie de jure, bo nie może, prawda, tego uczynić, już de facto uznaje państwo polskie, przysyłając swojego delegata. Więc to jest zasługa papieża Benedykta, że nie patrzył na traktaty nawet międzynarodowe, co jest przecież no, wymogiem na ogół Stolicy Apostolskiej, która patrzy no, z perspektywy 2000 lat na dzieje świata. Tutaj w tym wypadku niejako odstępowała od utartych szlaków i szła naprzeciw sprawom narodu. Wraz z odbudową państwa polskiego powstaje uniwersytet katolicki, mimo że początkowo jeszcze tak się nie nazywa, nazywa się Uniwersytetem Lubelskim, ale chce nawiązywać do dawnych tradycji uniwersytetów katolickich w Europie, zwłaszcza do Uniwersytetu w Louvain. Właściwie już pomysł jego otwarcia jest wcześniejszy nawet. Głos Lubelski w numerze 264 z 25 września 1918 roku oznajmia, że Uniwersytet Lubelski zostaje otwarty. Sprawa się przeciąga. Rozpoczęcie wykładów w uniwersytecie naznaczono na 27 listopada 1918 roku. Termin nie został dotrzymany, dlatego że młodzież akademicka uchwaliła na wiecu wstąpić gremialnie pod sztandary narodowe. W związku z tym nie studiować, a walczyć trzeba było. I dopiero pierwsze wykłady odbyły się 9 grudnia 1918 roku.